Zespół powstał w 2016 roku. No i wtedy jeździliśmy i graliśmy tam po takich potańcówkach różnych organizowanych właśnie przez takie stowarzyszenie Trójwiejska. W tym samym czasie też w 16 roku w Łęgu powstał taki zespół Krzaki Pniaki. Trzeba było nam wystawić takie większe widowisko, Wesele Kurpiowskie.
Zostaliśmy zaproszeni przez młodzież z naszego Łęgu, żebyśmy pomogli im zrobić występ jako grupa śpiewająca.
Połączyliśmy siły, no i to wszystko jakoś tak żeśmy to widowisko wystawili, ludziom się podobało i podjęliśmy decyzję, żeby tak ten zespół połączyć w jedno i powstał właśnie taki zespół Podsypka Kurpiowska.
Próby odbywają się w świetlicy. No jest remiza OSP. Przydałaby nam się nowa świetlica oddzielna.
W szkole długo zastanawialiśmy się tak naprawdę, jak nazwać ten nasz zespół.
Kiedyś tam usłyszałem właśnie, że to Podsypka tak nazywali, bo stali pod szybami i patrzyli, jak tam starsi tańczą, bo to jeszcze 16 lat kiedyś to nikt tam nie miał wstępu na zabawę. No i tak się zrodził pomysł, to się przyjęło.
Kółko rolnicze powstało w roku 2013. W roku 2016 dołączyła do nas młodzież. Zaczęliśmy wystawiać widowiska z życia dawnych Kurpi.
W moim domu śpiewało się od dziada pradziada, mama śpiewała, chcę to naśladować.
Takie początki nasze to były mocno na walizkach. Zespół kompletnie powstał od zera. No i staramy tak się pokazywać to wszystko na scenie. Jak to kiedyś było tutaj, jak to wyglądały te wesela, dokopki jakieś, żniwa. Zespół prężnie działa i płytę wydaliśmy, i stroje swoje.
Założyliśmy grupę dziecięcą. Grupa dziecięca liczy w tej chwili około 15 osób.
Zajęcia z tańca kurpiowskiego, ze śpiewu kurpiowskiego są bardzo dobrze prowadzone, profesjonalnie, dzieci są zadowolone.
Dużo można było mówić na temat zespołu, działalności, a najlepiej, żeby było to zobaczyć.